Dzień dobry, witamy Państwa na publicznym otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na pełnienie funkcji inspektora nadzoru dla zadania budowa nowego odcinka drogi wojewódzkiej nr 635 do węzła Wołomin na trasie S8 przewidziane do dofinansowania ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach RPO Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020. Do upływu terminu składania ofert wpłynęło 8 ofert. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia kwotę brutto 530 084 zł. I przystępujemy do otwarcia ofert. Pierwsza oferta została złożona przez Specjalistyczne Biuro Inwestycyjno-Inżynierskie Prosta myślnik Projekt, miejscowość Piotrkowice, ulica Kielecka 37, 26 020 Chmielnik. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia łączną kwotę brutto 518 445 zł. W tym nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia, kwota brutto 12 300 zł. Nadzór nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania, kwota brutto 490 155 zł. Nadzór w okresie rękojmi, kwota brutto 6150 zł.
I wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji, kwota brutto 9840 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzina i ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. Oferta druga została złożona przez NBQ Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Tadeusza Wendy 10C, 70 655 Szczecin. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia łączną kwotę brutto 487 080 zł, w tym za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia kwota brutto 22 140 zł, nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania kwota brutto 449 565 zł. Nadzór w okresie rękojmi kwota brutto 12 300 zł i wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji kwota brutto 3075 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzinę i ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. Oferta trzecia została złożona przez konsorcjum firm, którego liderem jest Eksametr Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Grzybowska 87, 00 844 Warszawa. Partnerem konsorcjum jest Milarium Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Kilińskiego 25, 05 075 Warszawa.
Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia kwotę brutto 646 734 zł, w tym za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia kwota brutto 44 280 zł. Nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania kwota brutto 565 554 zł. Nadzór w okresie rękojmi kwota brutto 12 300 zł. Wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji kwota brutto 24 600 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzina. Ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. Oferta czwarta została złożona przez Biko Group, Tomasz Przybylski, ulica Odrowąża 15, 03 310 Warszawa. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia kwotę brutto 584 574 zł i 72 grosze, w tym za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia brutto 6150 zł, nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania kwota brutto 566 124 zł i 72 grosze. Nadzór w okresie rękojmi brutto 8610 zł. Wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji kwota brutto 3690 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzina. Ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. Oferta piąta Została złożona przez PHU Baumark, ulica Świętojańska 106, 07 202 Wyszków. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia łączną kwotę brutto 489 540 zł, w tym za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia kwota brutto 18 450 zł. Nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania kwota brutto 452 640 zł. Nadzór w okresie rękojmi kwota brutto 12 300 zł. Wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji kwota brutto 6150 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzinę i ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. Oferta szósta została złożona przez Saferze SAS, Société par Action Simfane, spółka akcyjna uproszczona. To jest 15/27/27 Rue du Port, Par del Lit, 92 022, Natenre, Francja. Adres do korespondencji to jest Saferze SAS, oddział w Polsce, Aleja Jerozolimskie 134, 02 305, Warszawa.
Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia łączną kwotę brutto 1 411 342 zł i 59 groszy, w tym za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia kwota brutto 110 700 zł, nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania kwota brutto 1 262 512 zł i 59 groszy. Nadzór w okresie rękojmi kwota brutto 29 520 zł. Wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji kwota brutto 8610 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzina i ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. Oferta siódma. Oferta siódma została złożona przez konsorcjum firm, którego liderem jest Inco Consulting Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Dworcowa 18/6, 43 200 Pszczyna. Partnerem konsorcjum jest MP Consulting Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Dworcowa 18/6, 43 200 Pszczyna. Wykonawcy oferują za wykonanie zamówienia kwotę brutto 467 400 zł, w tym za roboty za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia kwota brutto 98 400 zł.
Nadzór nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania, kwota brutto 332 100 zł. Nadzór w okresie rękojmi, kwota brutto 24 600 zł. Wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji, kwota brutto 12 300 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzina. Ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. I ostatnia oferta, oferta ósma, została złożona przez Bel-Consulting, Belicki Krzysztof, ulica Drogowców 2/11, 05 600 Grójec. Wykonawca oferuje za wykonanie zamówienia łączną kwotę brutto 374 373 zł. W tym za nadzór w okresie trwania kontraktu nad robotami związanymi z budową oświetlenia, przepraszam, nadzór nad robotami związanymi z pozostałym zakresem zadania, kwota brutto 334 373 zł. Nadzór nad robotami związanymi z budową oświetlenia, kwota brutto 20 000 zł. Nadzór w okresie rękojmi, kwota brutto 5 000 zł. Wykonanie i ustawienie tablic informacyjnych w zakresie informacji i promocji, kwota brutto 15 000 zł. Czas stawienia się inspektora na nieplanowane wezwanie zamawiającego wynosi 1 godzinę i ilość zadań inspektora koordynatora spełniających warunki określone w SIWZ 4 sztuki. I to są wszystkie oferty, które zostały złożone do tego postępowania. Dziękujemy Państwu za udział w transmisji online.
Się coś dzisiaj? Będziesz.
Utrzymanie zimowe w 2020 to jest od lutego do
Inaczej.
Faktury za utrzymanie zimowe w listopadzie 2020, w listopadzie 2021.
Jeszcze była zrobiona w grudniu, czyli była zrobiona
Czyli z budżetu 19 roku, tak? Czyli na przykład w lipcu to ja mam w worku pieniądze na utrzymanie, zabezpieczone pieniądze na akcję zimową, tak? Czyli tak naprawdę my mamy jakiś fundusz na utrzymanie.
Tak, tylko że malowanie, jeżeli podpiszemy umowę, załóżmy podpiszemy na 7 milionów, to my sobie puścimy wiemy, że będzie zapas, bo może się nie być, ale ten fundusz my nie potrzebujemy go i tu jest odwieczny problem, bo tak jak przyszedł dyrektor Lewandowski, mówi, dlaczego nie jest po kolei w różnych podmiotach, że puszczamy pewne rzeczy w odpowiedniej kolejności, bo my byśmy chcieli najpierw wyeliminować sprzęt potem malowanie i odwrotnie.
To się z tym
Z część poprzez, żeby mieć ścisłość w kolejności. No czy nie? Tylko jeszcze przyjechał do Lewandowskiego,
No dobrze, to się posługuję tym argumentem, że oni sobie naciskać ciemną mówią, czy nie w tej chwili przygotować tak, żeby łatwiej, malowanie.
Tak, to jest podzielone na różne tam paragrafy.
One podzielone są jeszcze, tak?
Tak.
Czyli to nie mogę do tego umieścić.